Witam w kolejnym odcinku Atlantis jeden Zaginione Opowieści. Tak jak pamiętacie w ostatnim odcinku, um, niestety Hektor został więźniem na wyspy Paranuach. Przykro niestety. I dojechaliśmy do jakiejś innej wyspy, w której Ka- Kalu zobaczył stojącego Boga. Zostawiłem specjalnie teraz ten kawałek, ten wyspy, nie tylko po to, że jest naprawdę piękny, ale też z mojej pamięci przypomina Sardynię, tam gdzie jeżeli byście zobaczyli tą malutką wyspę, to by wyglądałaby prawie jak Tavolara. Ale to już inna historia. No dobrze. No i wyglądamy prawie jakbyśmy byli więźniami, bo tutaj nic nie ma.
Jak się stąd wydostanę?
O, dobre pytanie. Nie ma nigdzie tutaj wyjścia, jesteśmy prosto rozbitkami. Tylko że, kto pamięta serię, będzie miał ulubioną zagadkę. Tutaj trochę ona mnie zawsze wkurzała, bo trzeba być bardzo skupiony nad nim. Nie powiem wam, co się stanie, ale naszą teraz... O, dźwięku nie pamiętam. Teraz naszą sprawą będzie włożyć poprawnie wszystkie ikon, y, obrazy na ich miejscu. Więc postarajmy się. Nie, nie, nie.
Śpiewam światu, ale nie pragnę płynącego po morzu.
Śpiewam światu, ale nie pragnę płynącego po morzu. Okay.
Pragnę uciekających w lesie, ale nie śpiewam dla bogini nocy.
Hmm.
Ta, która pragnie skrzydeł i śpiewa światu, nie mieszka w moim domu.
Jest nas cztery. Każda ma swój własny dom. Każda śpiewa i pragnie.
Zacznijmy od tego, bo to jest bardziej chyba jasne.
Ta, która pragnie skrzydeł i śpiewa światu, nie mieszka w moim domu.
Ta, która pragnie skrzydeł. Bym powiedział bardziej o rybie, bo zawsze lubiła pływać, nawet jeżeli pływa, to wygląda jakby jakby fruwała w wodzie i śpiewa światu. No, to będzie tak. Potem
Śpiewam światu, ale nie pragnę płynącego po morzu.
śpiewam światu, więc chodzi o słońce, ale nie pragnę płynącego po morzu. Płynącego po morzu. To bardziej bym, jeżeli patrząc, to nie chodzi ani o tą bestię, ani o ptaka, więc chyba będzie bardziej chodziło o kraba. Dobrze.
Pragnę uciekających w lesie, ale nie śpiewam dla bogini nocy.
Płynący w lesie to się już chyba rozumie, o co chodzi. Ci uciekają w lesie. Potem jest...
Jest nas cztery. Każda ma swój własny dom. Każda śpiewa i pragnie.
Jest nas czterech. To chyba chodzi o gwiazdy.
I o ptaka. Zobaczysz, tak? Nie. Musimy zamienić? Nie. Może w taki sposób? Nie. Czekajcie.
Śpiewam światu, ale nie pragnę płynącego po morzu.
Ta, która pragnie skrzydeł i śpiewa światu, nie mieszka w moim domu.
Jest nas cztery. Każda ma swój własny dom. Każda śpiewa i pragnie.
Hmm. Mówię w taki sposób? Może źle usłyszałem. Nie światu, tylko światu.
Ta, która pragnie skrzydeł i śpiewa światu, nie mieszka w moim domu.
Nie, musi być na siłę. Świat na pierwszym.
Śpiewam światu, ale nie pragnę płynącego po morzu.
I tak, to na sto procent.
Pragnę uciekających w lesie, ale nie śpiewam dla bogini nocy.
A ta jest nas czterech, każdy ma swój własny dom, każda śpiewa i pragnie. Czterech ja bym pomyślał o tym. Może tutaj zrobimy jakiś błąd. Poczekajcie, spróbujmy w taki sposób. Jest nas czterech. Każdy ma swój własny dom. Nie, tak, nie, to na siłę musi być. Pragnie skrzydeł. Na pewno pragnie skrzydeł. Uciekających w lesie. To na sto procent. Nie lubię płynącego po morzu. Nie, to może być na siłę w taki sposób. Może tutaj zrobiłem jakiś błąd. A, a, to ja mówiłem. Ale świat ze, z, z księżycem? A tak, bo księżyc jest zawsze satelitą Ziemi, więc... Dobrze, może tutaj kobiety, spróbuję z nią porozmawiać.
Kim jesteś?
No nic no nie powiem. Fi.
Kim jesteś?
Jeszcze hm. Spróbuję może tutaj wejść. O shit. Run! Widziałem Kreona!
To był Kreon. Zaatakował mnie. Wyjaśnisz mi, co się stało?
Możesz dać mi mój kamień wizji?
Kamień wizji. Nie twój, tylko ta, co nam dała tamta stara w Karbonek.
Jest pusta. Powinieneś jeszcze raz wyzwać śmierć. To będzie dla ciebie dobre.
Wyzwać śmierć. Bo co, ma nas zarżnąć?
Ups. Gdzie jesteśmy? Coś, coś stało. Kryształ. Patrzcie, kostka Rubika! No dobrze. Może ją możemy wziąć.
Patrz! To, co zobaczyłeś, jest początkiem. Ludzie pojawiający się w tej opowieści są jak świeżo opierzone ptaki. Pewnego dnia opuszczą gniazdo i polecą na północ. Resztę już znasz.
To znaczy, że to jest prawdziwa, jak to się mówi, yy, prawda przodków Atlantydy. Dobrze. Może coś powiedzieć? A, ile pytań! <laughs> No dobrze. To pytajmy się na temat tego Boga. Ty jesteś tym Bogiem?
To twoi przodkowie zostawili ten posąg, gdy odchodzili, aby zniechęcić innych do odwiedzania wyspy.
To w jakim ty, jeżeli to nie ty, i przychodziła ta zaraza śmierci jeszcze, to skąd? No dobrze, powiedz coś o Hektorze.
Nigdy go już nie zobaczysz. Nie wróci na Atlantydę.
Ech, tak myślałem, że będzie koniec Hektora. Dobrze, powiedz coś na temat tego, co widzieliśmy, na temat ym, miejsca z Białym Niedźwiedziem.
Tam poszli twoi przodkowie, gdy opuścili tę wyspę. I tam odkryli, że wiedza jest bronią obusieczną.
No, władzą i zniszczeniem pewnie. No, dobrze, powiedz coś na temat tej naszej znajomej metalowej głowy?
Zawiera wiedzę, można ją mieć, ale nigdy zniszczyć.
Hmm, to jak mamy według niej ją powstrzymać? Gdzie to była ta, co widzieliśmy tą... Dobra.
Przygotowała cię,
Żeby cię zobaczyć? Powiedz coś na temat więcej starej?
przysłała cię tu.
Mm, dobra, to mi nie wyjaśnia. Powiedz coś na temat Rei.
Nie może już być królową. Odpoczywa.
Okej, to było wystarczająco jasne, tak jak nam powiedział Hektor. Um, Kreon?
Stał się niewolnikiem własnej żądzy władzy. Trzeba go powstrzymać. Ty musisz go powstrzymać.
Dlaczego ja? No dobrze.
Powiedz coś na Atlantydy.
Atlantyda może zostać uratowana lub nie. To nie ma znaczenia.
Co to znaczy nie? A ludzie, którzy tutaj żyją? Dlaczego ona mi pytała się na temat kuli?
Użyj jej, by wchłonęła ciemność. Inaczej sam zostaniesz pochłonięty.
Pochłonięty. Co chodzi pochłonięcie? O sobie? Powiedz mi coś o sobie.
Najpierw uzbrój się w moc kryształu. Potem poleć na Atlantydę, by przerwać szaleństwo Kreona.
No dobrze. Jakaś kuleczka.
To twój kryształ, Set. Jego moc sama musi wypalić swoją drogę do ciebie. Jest ostatni i najczystszy. Ma moc władzy nad innymi.
Niech moc będzie z tobą. O, patrzcie, już nie mamy ubrania wojskowego. Jak miło. No dobrze, no to skoro już nie masz nic do powiedzenia, jesteś tą kulkę, to jak mamy teraz się według ciebie stąd się wydostać? O, czekajcie. Zielone. Science fiction? Hmm, dobra. O, patrzcie, bryczka! Jest to moje, to moje. Dobra, trzeba się tam będzie dostać. O, czekajcie. Ej, ale to nie jest bryczka, no. Kurde. Dobrze. Niech to znowu ktoś nas wyrąbał. Dobrze, to tutaj wygląda to, jakby jeździło coś malutkiego, więc spróbujmy użyć kuleczki. E, dobra, coś trochę kiepsko poszło. Dobrze, cofnij jeszcze kuleczkę. Ale teraz sobie przypominam, coś ona powiedziała na temat wypalenia. To co? Musi się zapalić? Hmm, sobie te drzwi. Czekaj, co to jest? Jakiś palnik. Hmm, palnik, palnik. O, czekajcie, to coś jest. Może tutaj trzeba włożyć ten... O! Nie. O, pali się! <laughs> No dobrze, no to spróbujmy ją wypalić. <laughs> No, moc ma, kurde, aż wypaliło. Dobrze, mamy zejście.
Kryształ. Ha, nie ma wyjścia! Jestem tkany! O, patrz. U, to musiało boleć. O, jakaś ręka. O, patrzcie, bryczka, bryczka! Jest moja! To jest moje! Moje, moje, moje! No ale dobra, zamiast robić kretyństwa, my tutaj zakończymy odcinek, dlatego że zobaczycie za chwilę. Włóżcie płytę numer cztery. No dobrze, tak jak powiedziałem, e, dziękuję was za uwagę, tutaj Dark Wolf. Jeżeli wam się podobał odcinek, to łapki w górę, ta sama historia, tak jak znacie w kolejnych odcinkach, jeżeli nie, to łapki w dół. Eee, no, tak jak już mogę to powiedzieć, że już powoli, powoli dokończamy naszą, nasz let's play. No i teraz będziemy mieć zajebistą frajdę lotu, ale dopiero w następnym odcinku. No dobrze, ee, żegnam was wszystkich i życzę miłego wieczoru. Pa!